Nicer Dicer to naprawdę bardzo pożyteczne urządzenie. Przyda się w każdej kuchni. Czas, abyś sprawiła sobie trochę luksusu. Zaoszczędzisz dużo czasu na krojeniu, a twoje dłonie i paznokcie będą bezpieczne. Nicer Dicer ma wszystko, co jest potrzebne do pokrojenia owoców, warzyw, serów, wędlin i czego tylko zapragniesz. Nie męcz się więcej. Kup teraz Nicer Dicer w tej specjalnej niskiej cenie. Już za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. To niepowtarzalna okazja, ważna tylko do wyczerpania zapasów. Koniecznie zapytaj też naszego konsultanta o rozbudowaną wersję Nicer Dicera Plus. Po co zajmować swoje szafki i blaty rozmaitymi pomocami kuchennymi, skoro teraz możesz przygotowywać posiłki szybko i tanio? Do tego oszczędzając miejsce dzięki jednemu kompaktowemu przyrządowi. Przedstawiamy Nicer Dicer Plus. To połączenie niemieckiej precyzji z najwyższą jakością. Nicer Dicer Plus jest prosty w użyciu, ale także bardzo łatwo go umyć. Możesz go potem schować wewnątrz dużego, kompaktowego pojemnika. W zestawie znajduje się też wieczko tnące, mocowane na zawiasy do przezroczystego pojemnika do przechowywania. Dzięki specjalnemu przyciskowi wieczko czyści się łatwo i szybko. Każde ostrze Nicer Dicer jest wykonane ze stali nierdzewnej, szlifowanej laserowo, dzięki czemu nigdy się nie stępi. Otrzymasz także wkładki z ostrzami do krojenia na małe i średnie kawałki. Do tego wkładkę z ostrzem tnącym na duże kawałki i paski. Poza tym dostaniesz wkładkę z ostrzem cząstkującym i ćwiartkującym. Do jajek, jabłek, ziemniaków, owoców i nie tylko. A do tego jeszcze podpinaną wycinarkę i osłonkę na ostrze. A dodatkowo dostaniesz przykrywkę zapewniającą świeżość.
Tony, genius has thought of everything.
Tony, to jest fantastyczne. Masz rację. Nicer Dicer Plus potrafi wszystko.